Na Psim Grodzie mamy też możliwość porozmawiać z groomerką. To jest taka od jakiegoś pewnego czasu dopiero taka profesja rozpoznawalna. Proszę powiedzieć, pani strzyże, czesze, pielęgnuje psy.
Tak, to jest taki zawód bardziej z miłości, z pasji, który polega na polepszeniu kondycji, dobrostanu psa, sierści, żeby pomóc psom, tak, żeby skóra oddychała, żeby tym pieskom było lżej i w upał, i jak jest zima, też trzeba o te psy dbać. Także to jest tak, no wiadomo, zawód jest w sumie może już jest trochę dawno, ale teraz ludzie naprawdę, coraz więcej ludzi zaczyna dbać o te psy, nawet i o wszystkie, bo to są i pieski schroniskowe, to są kundelki, które są przy budach. Ludzie potrafią naprawdę coraz więcej odpiąć z łańcuchów, przyjechać z tym psem 2 razy, 3 razy w roku, żeby pomóc trochę przypielęgnować tego pieska. Także naprawdę bardzo fajnie się to odbywa teraz, że coraz więcej ludzi dba o te psy.
Pani musi być taką też lekko psycholożką tych piesków, bo mi się kojarzy, że jak przyjdzie taki ktoś z psem do obcego, to ten pies nie od razu jest taki ufny i może po prostu się co najmniej ruszać, jeżeli nie w jakiś sposób pokazywać, że kto tu rządzi. Więc jak to, te bariery, jak pani przełamuje?
Z reguły jest tak, że te psy, które przychodzą do salonu, mimo wszystko raczej się uspokajają. Bardzo mało jest przypadków agresywnych, aczkolwiek się zdarzają. To, że są ruchliwe, no to pewnie, że tak, to są tylko zwierzęta, więc im się baterii nie wyciąga, nie stoją spokojnie, ale z reguły jest tak, że te psy, jak przychodzą do obcej osoby, obce miejsce, właściciele wychodzą, pies się bardziej uspokaja wtedy, dlatego że nie ma na kogo liczyć, jest zdany tylko i wyłącznie na pracę ze mną, więc musi się uspokoić siłą rzeczy. Fakt faktem, że trzeba czasami dobrze podejść do tego psa, nie za szybko, nie za mocno, nie, czasami trzeba dłużej poczekać, ale z reguły to obce miejsce, obca osoba działa, bynajmniej do tej pory tak mi się udawało, albo to tak po prostu działa, że te psy robią się spokojniejsze i da po prostu się z nimi pracować. No wiadomo, są psy agresywne, ale to wtedy albo zostaje właściciel, albo psy są robione w kagańcu. Niechętnie używam, raczej dogaduję się z psami, więc nie ma problemu. No ale takie psy też się zdarzają.
Proszę mi jeszcze powiedzieć, dlaczego pani wybrała ten zawód na ludzkich fryzurach? Mogłaby pani chyba więcej <laughs> zarobić, ugrać czy tak dalej, a to jest coś nowego, coś takiego, co nie jest powszechne.
No wydaje mi się, że tak, dzisiaj dużo, dużo więcej, tak, jest ludzkich oczywiście, ale tak, praca z ludźmi, kiedyś pracowałam, no nie, mamy świat jaki mamy.
Wiem, upowszechnia się, ma pani rację, ale więcej jest fryzjerek ludzkich.
Praca ze zwierzętami to jest moja pasja. Zrodziła się spokojnie z 10, trochę więcej lat temu, jak wzięłam swojego psa pierwszego, który Miał być prowadzony na długim, pięknym włosie, pies był wystawowy. No i wtedy dopiero tak naprawdę zobaczyłam, jak trzeba dbać o tego psa, co trzeba robić, żeby pomóc, żeby to miało sens, żeby psu było dobrze. Więc od tamtej pory zaczęłam się w tym zagłębiać. No i po raz kolejny, kiedy musiałam jeździć, a wtedy właśnie 10 lat temu nie było jeszcze tak fryzjerów bardzo dostępnych, albo też nie każdy brał duże rasy, bo ja mam dużego psa, ogromnego, więc dużo ludzi nie bierze gabarytowych psów, bo wiadomo, to są ciężkie psy, dużo pracy.
Mhm.
No i jak musiałam jeździć poza miasto, szukać fryzjera, no to stąd wziął się pomysł na szkolenie, na kursy. No i od tamtej pory jakoś tak, nawet idąc na kurs, nie wiedziałam, że będę <laughs> pracować z psami, ale tak to się przełożyło. No i tak się kręci, jest 7 lat, jestem zadowolona, ludzie wracają, to znaczy, że też są zadowoleni. Staram się z tymi psami pracować, pomagać, jestem w kontakcie z właścicielami, jeżeli jest taka potrzeba, zawsze mogą do mnie zadzwonić, jestem dostępna, zawsze mogę pomóc, także staram się właśnie, żeby jakoś taka współpraca była bardzo fajna, nie?
Bo teraz pani ma ten adres, do którego wszyscy zmierzają, do pani przyjeżdżają na Staszica, tam przyjeżdżają z dalszych odległości nawet, prawda? Nie tylko z okolic Raciborza.
Nie, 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 tu bardzo daleko mam nawet ludzi z Krakowa, którzy przyjeżdżają, bo mówię, trzeba z psem umieć pracować.
Właśnie.
Może i mam coś takiego, że mi się udaje, no ale jeżeli ludzie przyjeżdżają z Kędzierzyna, bardzo wiele klientów, no mówię o Polskie, są ludzie z Krakowa, którzy przyjeżdżają, więc to musi działać, tak? Musi być okej, <laughs> skoro przyjeżdżają i wracają.
Chwila dla pupila, tak się nazywa pani salon.
Groomer, tak.
O, dokładnie, tylko z godności, bo nie zapytałem przede wszystkim z imienia i nazwiska.
Magdalena Tamioła, tak?
Pięknie, dzięki bardzo, fajnie.
Bardzo proszę.
No.